Kochani, melduję Wam się w raporcie z biegu, tutaj wprost z Brukseli. Dziś poranek na Pałukach, Kujawsko-Pomorskie, mnóstwo rozmów na sołectwach w ramach Akcji Europa. Przekazywaliśmy informacje o tym, jak wykorzystywane są środki europejskie na rozwój Kujaw i Pomorza, ale dobre informacje tu stąd Brukseli. Słuchajcie, szef EPP, czyli Europejskiej Partii Ludowej, do której należymy jako posłowie Koalicji Obywatelskiej, zapowiedział, że jesienią przedstawi projekt zniesienia zakazu sprzedaży aut z silnikami spalinowymi od 2035 roku. To jest ważna rzecz, o którą zabiegaliśmy tutaj w Parlamencie Europejskim, by znieść ten zakaz. Zakaz, który jest tak naprawdę zakazem motywowanym ideologicznie, wprowadzonym jeszcze przed pandemią. Rozumiem, niech elektryki będą, ok, rozwijajmy stacje ładowania, wspierajmy transformację, ale róbmy to w sposób mądry, bez przesady. Nie można robić tego zakazami, nie można robić tego wykluczaniem silników spalinowych, wypieraniem ich z rynku, bo to jest oderwane od rzeczywistości. Taka polityka uderza w europejski przemysł motoryzacyjny i na to naszej zgody nie będzie. Pogromcy populizmu, pozdrawiam, dobrej nocy, bijemy się o prawdę.